Drodzy, witam Was serdecznie i gorąco na kolejnym odcinku na kanale Board Games T V. E, na początku oczywiście chciałbym Was bardzo zachęcić do subskrypcji, komentowania, lajkowania. E, bardzo nam to pomaga. Ale do rzeczy. E, dzisiejszy odcinek poświęcimy grze Wyspa Przygód od wydawnictwa Portal Games. Gracze wcielą się w grupę rozbitków, którzy będą starali się jakoś poradzić na właśnie tytułowej wyspie. Gra jest od dwóch do pięciu graczy, jest to gra kooperacyjna, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania materiału. Dobrze, tak wygląda rozłożona gra Wyspa Przygód. Pierwsza przygoda, później z czasem gry, jeżeli pierwszą przygodę nam się uda przejść, przechodzimy do kolejnych. Każdy z graczy wybiera swoją postać i umieszcza planszetkę przed sobą, następnie wybiera kolor jednego pionka, umieszcza w, na planszetce obozu, a znacznik umieszcza na karcie, żeby zaznaczyć, że to jest ten gracz. Każdy, każda postać posiada e, jakieś atrybuty, które będzie, z których będzie korzystał na tej wyspie. Będzie mógł również skorzystać ze swoich zdolności, e, no i oczywiście opis, zdjęcie tejże postaci. E, po e, tych stronach planszetki mamy miejsca na żetony zmęczenia, które gracze będą używali. Te używamy w rozgrywce dwu i trzy osobowej. Tutaj e, później używamy w rozgrywce e, dla większej ilości graczy. No i dobrze. E, kiedy e, już mamy wybrane kolory, należy przygotować karty. E, karty od sto jeden do sto cztery układamy odkryte na stole. Następnie karty wraku, miejsc i zagrożeń tasujemy i umieszczamy w tych oto miejscach. Pozostałe żetony umieszczamy w pobliżu graczy. To nie są zasoby. Zasoby graczy będą dopiero kiedy znajdą się w obozie. No i bierzemy jeszcze kostki, którymi będziemy operować. No i jesteśmy gotowi do przygody. Dobrze, gra wygląda w następujący sposób. Gra jest grą kooperacyjną, więc wspólnie z gracze będą starali się e, przejść przez tą przygodę. Więc gracze mogą konsultować decyzję, ale ostateczną decyzję podejmuje gracz, którego jest kolejka. Gra jest podzielona na dnie, dnie i nocy i każdego dnia gracze będą wykonywali, każdy z graczy będzie wykonywał dwie akcje pod rząd. Gracz bierze swój pionek i umieszcza go na karcie, ewentualnie jeżeli ma e, jakąś akcję na swojej postaci, też może to wykorzystać. I umieszcza pierwszą akcję zawsze ludzika pionowo. Jeśli jest to druga akcja, umieszcza go poziomo, zaznaczając, że gracz wykonał dwie akcje.
I kolej przechodzi do kolejnego gracza. Mamy różne akcje, akcje, które pozwalają nam zbierać zasoby, na przykład niwelować e, zmęczenie, na przykład możemy dobrać kartę wraku, która daje nam jakieś na przykład zasoby lub coś się dzieje, ewentualnie iść i wziąć, odkryć jakieś nowe miejsce i wchodzi nowa karta, do której będziemy mogli iść i wykonywać tam akcje. I różne rzeczy gracze robią. Na koniec gracze oczywiście, większość rzeczy będzie się też działać dzięki kościom. Tutaj gracze będą wykonywali swoje testy, czyli gracz na przykład będzie musiał rzucić kośćmi i na przykład wyrzucić odpowiednie kości do swoich, skorzystania ze swoich umiejętności, żeby test się powiódł. Gracze, kiedy się nie, to nie uda, mogą otrzymać taki żeton doświadczenia, który będą mogli korzystać z niego i przerzucać kośćmi jeszcze raz. Uczymy się na błędach. Mamy również znaczniki postępu, gdzie niektóre misje, rzeczy należy realizować yy, etapami i zaznaczamy sobie takim znacznikiem, że właśnie zrealizowaliśmy część yy, zadania. Jeżeli zdobywamy jakieś pożywienie, umieszczamy go w obozie. No i kiedy gracze wszyscy zrobią dwie akcje, przechodzimy do nocy. Tutaj gracze muszą wykarmić swoich pionków, czyli najpierw wracamy do obozu i każdy pionek, każdy gracz musi użyć jednego żetonu pożywienia, ryby albo mięsa. Jeżeli nie jest w stanie, wtedy otrzymuje znacznik zmęczenia. Znacznik zmęczenia yy, powoduje, że obniża nam o jeden atrybut do wartości atrybutu, przy którym leży, a w momencie, kiedy będziemy mieli wszystkie miejsca zapełnione, no to wtedy jest postać wyczerpana i wszyscy przegrywamy. Kiedy wszyscy gracze już to zrobią, po kolei każdy z graczy dociąga jedną kartę zagrożenia i ją realizuje, ją rozpatruje i odrzuca, i następnie kolejny gracz. Kiedy wszyscy gracze to zrobią, przechodzimy do kolejnego dnia. Jeżeli zaczynamy kolejny dzień i mamy na przykład kartę, na której znajduje się słońce, to musimy rozpatrzyć jej efekt i później znów wykonujemy akcję. E, przygoda kończy się na dwa sposoby. Albo przegrywamy, czyli jedna z naszych postaci, jak mówiłem, jest wyczerpana i umiera. Ewentualnie kiedy pojawi się odpowiednia karta, która mówi nam o tym, że na przykład taką kartę należy wprowadzić, wtedy taka przygoda się kończy, zrobiliśmy ją pozytywnie i możemy przejść do kolejnej przygody. Także tak wygląda gra Wyspa Przygód. Moi drodzy, e, gra Wyspa Przygód naprawdę mnie zainteresowała. Przede wszystkim tym, że gra jest bardzo prosta mechanicznie, zasady są bardzo proste, łatwo się tej gry nauczyć. Jak sami zobaczycie, gra tak naprawdę zasady, główny trzon zasad jest opisany na jednej stronie instrukcji. Więc sami widzicie, kwintesencja mechaniczna gry jest bardzo prosta, ale Ilość wyborów, decyzji, które gracze muszą podjąć podczas gry, jest naprawdę bardzo duża. Jest dużo zmiennych w tej grze, bo nie, za każdym razem troszeczkę inne e, miejsca nam przechodzą, inne karty wraku, zagrożenia. Gracze muszą dyskutować, więc tutaj gracze muszą podejmować odpowiednią decyzję, co, to się, co się aktualnie dzieje na stole. I to jest bardzo fajne. Musimy dbać o naszych e, rozbitków, nie możemy ich za bardzo zmęczyć. E, Musimy szukać pożywienia i tego typu rzeczy, e, więc naprawdę bardzo, to jest bardzo, bardzo e, ciekawe. Klimatycznie też jest bardzo fajnie, jesteśmy rozbitkami, walczymy o przetrwanie, e, więc wspólnie razem, więc myślę, że to jest, myślę, że to jest fajne. Same grafiki na kartach też są bardzo ładne, klimatyczne, to fajnie wszystko się wpisuje w temat. Gra się też bardzo fajnie skaluje, jeżeli gram w dwie, trzy, cztery, trzy, pięć osób, to naprawdę jest wszystko fajnie, nie ma tutaj jakichś takich większych zgrzytów. Ogólnie jest to gra kooperacyjna, więc jeżeli lubicie tego typu gry, no to już możecie sobie plusik, plusik dać. Z drugiej strony nie jest to gra, która może dać satysfakcję osobom, które już grały trochę cięższe typ, ty, tego typu tytuły. Na przykład inny tytuł z tej samej, tego samego wydawnictwa Portal Games, Robinson Crusoe. Tam mam, mieliśmy naprawdę bardzo rozbudowaną grę, więc jeżeli przesiądziemy się na Wyspę Przygód, gra wyda nam się dosyć prosta, za łatwa, więc raczej proponowałbym tą grę, jeżeli chcemy wejść w świat planszówek przygodowych, kooperacyjnych, sprawdzić, czy jesteśmy w stanie, czy nam się takie gry spodobają, czy zbierzemy odpowiednią ekipę i zagramy w gry, więc taki getaway dla takich tego typu planszówek, przygodówek, ko- kooperacyjnych gier spisze się idealnie. Cena gry również jest bardzo, bardzo atrakcyjna, bo nie kosztuje niecałą stówkę, a mamy mnóstwo, mnóstwo elementów i sama gra da nam sporo, sporo e, frajdy, sporo czasu na rozgrywanie partii, bo tam mamy kilka e, przygód do rozegrania, możemy później te przygody rozgrywać jeszcze raz, więc te przygody będą za każdym razem inne, bo inaczej będą dochodziły karty, więc no gra nam da e, na długi czas nam da sporo frajdy. Więc moim zdaniem, jeżeli szukacie fajnej, prostej, łatwej w nauce i wciągnięcie nowych graczy w świat gier planszowych, gry przygodowej, kooperacyjne, to śmiało sięgajcie po Wyspę Przygód. My serdecznie Wam ją polecamy. Naprawdę bardzo, bardzo ciekawa gra. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście z nami do końca. Zapraszam Was również do subskrypcji kanału. Skomentujcie, polajkujcie film, jeżeli Wam się spodobał. No i oczywiście trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!